Witajcie, moi kochani. Przyszłam na chwilę w odosobnione miejsce. Nikt mi tutaj nie przeszkadza. Chciałabym podzielić się z Wami opłatkiem, pożyczyć Wam jeszcze raz w dzień Wigilii wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, spełnienia marzeń. Wszystko, co zaplanowaliście, żeby Wam się ułożyło. Życzę Wam wesołych, wesołych świąt i oby ta Wigilia była dla Was bardzo spokojna, przyjemna, żeby nie było żadnych niespodzianek. I moi kochani, ucztujcie, kosztujcie wszystkich, wszystkich e, potraw, rozmawiajcie, kolędujcie i do zobaczenia już niebawem. Bardzo, bardzo króciutki filmik, ale obiecałam, że się z Wami połączę, że na chwilkę odejdę i też tak uczyniłam. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego i ucztujcie, jedzcie, kosztujcie, smakujcie, rozmawiajcie, tulcie się, wymieniajcie sobie uprzejmości i wesołych świąt, wesołych świąt dwa tysiące dwadzieścia.